Ciekawy, ciekawy jestem. Może być zaraz. Hej! Słyszysz mnie? Zalogowałem się specjalnie, żebyś mi zrobił miniaturkę na transmisję live na YouTube. Chciałbym, żeby na tej miniaturze, żeby to było w formacie 16:9 i chciałbym, żeby na tej miniaturze było zdjęcie Donalda Tuska i Jacka Murańskiego. Po lewej stronie niech będzie na przykład Tusk i Jacek Murański i tam napis, że Tusk powołuje się na Murańskiego. A po drugiej stronie, na przykład po prawej, niech będzie zdjęcie Fit Lovers, że ma i napis, że mają kryzys w związku. Byłbym wdzięczny bardzo. I wtedy może nawet wykupię wersję premium. Zobaczymy, czy się uda. Ja nie jestem dobry w tych... O, dobra, poczekajcie. Kiedy będziesz miał te informacje, mogę od razu zrobić miniaturkę. Możesz rzucić to zdjęcie tutaj? Że tutaj się wrzuca, tak? To poczekajcie. Donald Tusk. Dobra, mam. Mam zdjęcie Donalda Tuska. Zapisz grafikę jako. Ja tutaj robię sobie nowy folder. Miniaturka Tusk. Jest. Jacek Murański. Zapisz grafikę jako Muran. Fit Lovers. Grafika. No i Lux. Zapisz grafikę jako jest. Fit Lovers. Tak, miniaturka ma być clickbaitowa. Ale to zaraz. Wysyłam zdjęcie Tuska. Czekam na zdjęcie Tuska. Dodaj zdjęcie, dodaj zdjęcia, pliki, pulpit. <laughs> Teraz zdjęcie Murańskiego.
Fit Lovers. No ciekawe. On chyba zrobi mi tą miniaturkę. <laughs> Ale fajnie. <laughs> Ale się cieszę. <laughs> Ja cię nie mogę. Chyba będziemy mieli miniaturkę na live. <laughs> Ciekawy, ciekawy jestem. Może być zaraz. Za około minutę, dwie. Ale ta sztuczna inteligencja mocna.
10. Więc czasami przesuwa czas.
No bo, ale chodzi o to, że mi się nic jakby nie ma takiego, że się robi. Tylko on mi po prostu napisał, że mi robi, a nie wiadomo.
Zapytaj go jeszcze raz, czy robi to.
Ale ściemiasz. Dobra, robimy live'a normalnego, bo typ skamuje mnie.